Dzień dobry, witam Was po dłuższej przerwie, ale nie wracam na długo, ponieważ chciałbym Was dzisiaj tylko poinformować, że sprzedaję modele. Oczywiście nie wszystkie, sprzedaję. Tutaj mamy Mercedesa, Camaro, yy, B M W dwa tysiące dwa T I, prawdopodobnie Lancia Delta, Fiata sto dwadzieścia sześć P od welly, Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć B również od welly oraz Niewiadówkę od firmy deagostini, jak wiecie. Więc jest straszny bałagan. Yy, wszystko jest porozchrzanione w moim pokoju. Wszystkie folie bąbelkowe, pudła i cała reszta, kartony i nie wiadomo co jeszcze. Zapraszam Was do wszystkich aukcji. Oczywiście znajdziecie je w linku w opisie. Macie je wszystkie, które ostatnio wystawiłem. Powód sprzedaży modeli jest następujący. Po prostu chcę sobie zarobić na jakąś tam fajną kolekcję. Nie chcę sobie ze swoich pieniędzy yy, kupować tej całej kolekcji, tam jakiejś, jakiejś marki, tylko po prostu sprzedaję modele, które mam i za to sobie kupię tamtą kolekcję. Po prostu, proste, no nie? Jeszcze wam dam poradnik, jak zrobić szybką i ładną y, gablotkę z pleksji w ten oto sposób. Pudełko, pudełko, pudełko i już. Y, koniec poradnika. No dobrze, y, widzimy się już niedługo, myślę, w filmie. Może, nie wiem, za miesiąc, za rok, za dwa lata. Nie wiem, może za pięćdziesiąt lat, może w roku dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym. Możliwe. Prawdopodobnie będziemy się widzieć w recenzji. Zapraszam Was na kanał. Tutaj jest kanał World of World of Diecast. Tam wrzucam sesję różnych modeli, w szczególności jak na razie od welly, ale od różnych firm, więc możecie sobie na niego wpaść. Trzymajcie się, na razie i do następnego filmu. Przypominam, że linki do wszystkich aukcji znajdziecie w opisie. Trzymajcie się, na razie, cześć.